Orłosia niespodziewani goście.
Mówi, że nie jest gwiazdą i nie chce być gwiazdą, ale dla nas jest taka od zawsze.
Co to znaczy gwiazda? Ja jestem przyzwoitą, pracującą uczciwie aktorką. Jak mi zaproponowali tatę i zagrałam wredną teściową, to byłam wreszcie zadowolona.
Daje słowo Maciej Orłoś w niedzielę o 17:35 w Jedynce.
Nie spodziewałam się tego.
No tego to się nie spodziewałam.
Tato, tato, miś.
Nie spodziewałem się tego.
Nie spodziewasz się, co potrafi twoja paczka i ilu potrzebujących czeka właśnie na nią. Wejdź na szlachetnapaczka.pl i sprawdź, jak pomóc. Jak ośmieszymy państwo?
Ukrywają lądowanie kosmitów.
Piszemy, że przybysze porywają dzieci.
I kontrolują działanie rządu. Kontrolują.
Piszemy.
Tak powstaje dezinformacja. Nie przekazuj, sprawdź źródło, zgłoś. nask.pl dezinfo.
Mega okazja na Black Friday w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy, piekarniki parowe, ekspresy ciśnieniowe, roboty sprzątające w super niskich cenach. Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Zadbaj też o czystość swojej zmywarki z płynem do czyszczenia Finish.
Cofniesz. Już dziś porozmawiaj ze swoim dzieckiem na temat wirusa, który powoduje raka i zaszczep.
Tak zadbasz o moje bezpieczeństwo.
W dorosłym życiu.
Dowiedz się więcej na mz.gov.pl. Czas na szczepienie jest teraz.
Spadek cen, spadek cen, a i wesołego Black Friday w Carrefourze!
Telewizor Blaupunkt za 499 zł, a zestaw sztućców lub noży Gerlach 50% taniej, 99. Carrefour Black Friday.
Oh yeah!
Oh, I love it and I hate it at the same time.
Acqua di Gio, Giorgio Armani. Oszczędź wodę ze zmywarką. Finish zawsze wybrać warto. Razem świetnie radę dają. Zabrudzenia usuwają. Pusty zlew, zmywarka pełna. Wybierz Finish, czystość pewna. Bosch i Finish współdziałają. Świetnie czystość zapewniają. Kup w Max Electro zmywarkę Bosch o 600 zł taniej i odbierz zapas kapsułek Finish na 6 miesięcy tylko w Max Electro.
Sponsorem programu jest Oleofarm, producent Devitum Forte K2, preparatu na mięśnie, kości i odporność.